Aha, aha, aha!
Aha, aha.
Zapraszamy na Dzień Babci i Dziadka.
Tutaj do ogrodu biskupich.
Zapraszamy wszystkich.
Zapraszamy wszystkich.
Tak, miejmy nadzieję, że w tak piękną pogodę się wszyscy zgromadzimy.
No tak.
Pozdrawiamy serdecznie.
Na wieki wysławiajcie Pana, bo Jego łaska nad nami wiecznie trwa. Dobre ścieżki nam wskazuje, bo tylko On najlepiej nas zna. Wznieśmy swe ręce, by oddać Mu cześć. Otwórzmy serca, by radość Bożą nieść. Wielką miłością On obdarza nas. Niech Go wysławia dziś cały świat. Wznieśmy swe ręce, by oddać Mu cześć. Otwórzmy serca, by radość Bożą nieść. Wielką miłością On obdarza nas. Niech Go wysławia dziś cały świat. Trudy, problemy i zmartwienia pokładaj w Panu, On pomoże ci. Godne podziwu Jego dzieła. Wołaj do Niego, a odpowie ci. Wznieśmy swe ręce, by oddać Mu cześć.
A to wy!
Otwórzmy serca, by radość Bożą nieść. Wielką miłością On obdarza nas. Niech Go wysławia dziś cały świat. Pan mą obroną, Pan moją mocą, Pan ukojeniem na każdy czas. On moją tarczą i moją siłą, kiedy upadam, pomaga wstać. Pan mą obroną, Pan moją mocą, Pan ukojeniem na każdy.
Jeszcze raz, księże biskupie, pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy.
Tak, zapraszamy.
Kiedy upadam, pomaga wstać. Wznieśmy swe ręce, by oddać Mu cześć.